Robi się ciekawie.
Lubię plusa.
A, już po ciekawości. No tak liczyłem, że dwa i pół, wiesz? trzysta.
I lubię
G jak Grzegorz.
malinki, minetki.
Niestety nie. Michale, proszę bardzo, teraz ty. Michał bardzo chyba bezpiecznie wyląduje. Tak jest, świetne pole, graj dalej.
S jak Stefan.
Proszę. Tobie się pięknie udało, tysiąc złotych, bo po pięćset oczywiście za spółgłoskę. No i rozumiem, że gramy dalej, chyba że chcesz kupić samogłoskę. Nie, gram dalej.
Plusa lubię.
Proszę bardzo.
A i malinki, minetki też lubię robić.
osiemset za spółgłoskę.
L jak Leon.
Nie, nie zapłacimy, bo L nie ma. Piotr. No może teraz coś się